Witajcie jogini. Zaczyna się dzisiaj nasz trzeci tydzień, piętnasty dzień naszej podróży. I zacznijmy sobie dzisiaj na stojąco na początku maty. Ustawmy ręce do tadasany, dłonie otwarte, zamknijmy oczy. Zbalansujmy ciężar naszego ciała pomiędzy przody stóp a pięty. Zaobserwuj oddech. I częścią pracy jogina, ale w ogóle naszej pracy jako człowieka, jest zdolność do zarządzania swoją przestrzenią wewnętrzną, niezależnie od tego, co ktoś inny próbuje ci narzucić, niezależnie od chaosu, jaki panuje dookoła ciebie, to ty zarządzasz swoją przestrzenią wewnętrzną. I uczymy się tutaj rezerwować tę przestrzeń dla siebie samych. I z taką intencją, że to ty zarządzasz swoją przestrzenią, zacznijmy wprawiać się w ruch. I dzisiaj będziemy pracować nad jedną pozycją, nad pozycją dzikości Chamatkarasana. Zacznijmy rozgrzewać się w powitaniu słońca A. Wdech, obie ręce do góry, wydłuż się, urośnij. Wydech, skłon do nóg, głowa ciężka, szyja luźna. Wdech, dłonie nad kolana, podnieśmy się do połowy. Wydech, dłonie na matę, odstaw stopy do tyłu, weź jeden dodatkowy wdech w wysokiej desce. Wydech, odstaw kolana i brzuch na matę, powoli z kontrolą. Wdech do malutkiej kobry, napnij pośladki, barki daleko od uszu. I wydech do psa z głową w dół. Pomaszeruj tutaj w miejscu, powoli wprowadzając większe rozgrzewanie dla nóg. Wydech, przygotuj się, popatrz między dłonie i podejdź na wdechu między dłonie, na tym samym wdechu podnieś się do połowy. Wydech, skłon do nóg. Wdech, unieś serce, unieś ręce, dłonie łączą się nad głową. Wydech, dłonie na serce, po czym ręce wzdłuż ciała. Jeszcze raz zostańmy w rytmie. Wdech, ręce do góry, jakby dłonie chciały dotknąć do sufitu. Wydech, skłon do nóg, jakby czubek głowy mógł dotknąć do maty. Wdech, podnieś się do połowy, jakby laser wychodził przez czubek głowy i sięgał do przodu. Wydech, dłonie na macie, odstaw stopy do tyłu, weź jeden dodatkowy wdech.
I wydech, odstaw kolana na matę, schodź powoli do dołu. Jakby spał kocur między twoimi łopatkami, a ty nie chcesz go wybudzić. Wdech, kobra, wyobraź sobie, że ktoś ciągnie klatkę do przodu i do góry. Wydech do psa z głową w dół. Ciągnij tutaj biodra w stronę sufitu. Wydłużaj plecy. Pozostań silna, silny w palcach od dłoni. Na wydechu przygotuj się, popatrz między dłonie. Wdech, podejdź lub podskocz do przodu do dłoni, podnieś się do połowy na tym samym wdechu. Wydech, skłon do nóg. Wdech, cała do góry, podnieś klatkę, podnieś ręce, dłonie łączą się nad głową. I wydech, dłonie na serce, po czym ręce wzdłuż ciała. Zaczniemy dość wcześnie od balansu teraz. Ugnijmy lekko kolano, otwórzmy lewe kolano na zewnątrz, przełóżmy lewą kostkę nad prawe udo, dłonie na serce. Znajdź równowagę, znajdź drishti i gdy czujesz już, że masz tę równowagę, to powoli zacznij obniżać loty, może nawet przełożysz przedramiona nad lewą goleń. Wydłużaj się od kości ogonowej po czubek głowy, lewa stopa flex. I powoli na wdechu podnieś się, podnieś lewe kolano do klatki. Wydech do wysokiego wypadu, odstaw lewą stopę na tył maty, podnieś ręce do góry. Chwyć prawą dłonią za lewy nadgarstek i przeciągnij lewą rękę na prawą stronę. Prężne, silne nogi. Oddychaj. Odstaw dłonie na matę, na przód maty i odstaw prawą stopę do tyłu i do góry, do trójnogiego psa. Otwórz prawe biodro, niech prawe biodro niemal ustawi się nad lewym. Otwarcie. I odstaw prawe kolano na matę, lewe kolano na matę. Przechylimy lewą goleń na lewą stronę, wyciągając prawą stopę na tył maty i wejdziemy w takie przygotowanie do pozycji dzikości. Napnij tu pośladki, wydłuż dolne plecy. Odkręć się ze środkowych pleców w stronę sufitu i wyciągnij prawą rękę szeroko na prawą stronę i lekko nawet za siebie. Oddychaj. Staraj się nie opadać na lewy bark, na lewą łopatkę, ale wręcz unoś się z lewego barku. Dopchnij lewą dłoń mocno do maty, używając palców od dłoni. Czuj, że lewa łopatka jakby jest twoją dźwignią, podnosi górę ciała. I stąd zejdźmy do dołu, wzmocnimy trochę nadgarstki przed finałowym przejściem do pozycji dzikości.
Palce dłoni przylepione do maty, nie poruszają się. Poruszamy tylko tutaj tą podstawą nadgarstka i pompujemy nią góra, dół, góra, dół. Wyobraź sobie właśnie taki ruch, a jakbyście pompowali materac. Palce cały czas na macie. Jeżeli to nie wystarcza, żeby poczuć pracę w rejonie nadgarstka i przedramiona, to więcej ciężaru do przodu. Przechyl się do przodu, pompuj, pompuj. Cały czas nasady palców i palce zostają na macie, ale ta podstawa dłoni z nadgarstkiem pompuje góra, dół, góra, dół. Mam nadzieję, że po czymś takim poczujecie tutaj bardzo mocno pracę zginaczy nadgarstka. I na wydechu do psa z głową w dół. Powędruj stopami do przodu, do dłoni. Wdech, podnieś się do połowy. Wydech, skłon do nóg. Wdech cała do góry, unieś klatkę, unieś ręce, dłonie łączą się nad głową. I wydech, dłonie na serce, po czym ręce wzdłuż ciała. Druga strona, lekko ugięte kolano, otwórz prawe kolano na zewnątrz i skrzyżuj prawą kostkę nad lewym udem, dłonie na klatce. Gdy możesz, to zacznij obniżać loty, jeżeli w ogóle chcesz. Możesz zostać wyżej, jeśli potrzebujesz, a kto chce, schodzi niżej. Oddychaj. Zarezerwuj przestrzeń i swoje samopoczucie dla siebie. Ty nim zarządzasz. I podnieśmy się do góry, prawe kolano też się podnosi. Odstawmy prawą stopę na tył maty. Pociągnijmy ręce do góry. I teraz lewą dłonią chwyć za prawy nadgarstek, przechyl się na lewą stronę. Oddychaj na prawą stronę ciała, powoli otwierając ją coraz bardziej. I dłonie schodzą w dół, będąc ramą jakby dla lewej stopy, a lewą stopę cofamy do tyłu i do góry, do trójnogiego psa. Odciągnij lewą nogę wysoko, wysoko. I odstaw lewe kolano na matę, prawe kolano na matę. Przechyl prawą goleń na prawą stronę, lewa stopa na tył maty. Wychyl lewą rękę do góry i szeroko na lewą stronę do tyłu. Napnij pośladki. Wydłuż plecy nawet przy wygięciu do tyłu.
I popatrz w dół, lewa dłoń na matę. Jeszcze raz pompujemy. Palce dotwierdzone do maty, a nasady nadgarstków pulsują góra, dół, góra, dół, energicznie. Jak jest za mało, to przełóż więcej ciężaru ciała do przodu. Tak szybko, jak dasz radę na ostatnie dziesięć, dziewięć, osiem, siedem, sześć, pięć, cztery, trzy, dwa, jeden. Wydech do psa z głową w dół. I zbudujmy kolejną sekwencję od psa z głową w dół. Wdech, prawa noga do góry, trójnogi pies. Wydech, prawe kolano do klatki, niech to podniesie klatkę, żeby przestawić prawą stopę do przodu między dłonie. Wdech, podnieś się znowu do wysokiego wypadu. Wydech, skręć się na prawą stronę, lewa ręka do przodu, prawa do tyłu. Przełóż prawą dłoń na lewy pośladek, a lewą dłoń wyciągnij nad głowę. Silny, sprężysty lewy pośladek. Popatrz w dół, odstaw lewą dłoń na matę. Skręć się na prawą stronę. Dociąż palce od lewej dłoni do maty. Możesz zostać tu w skręcie, jeżeli nie chcesz próbować pozycji dzikości, lub przejdź prawą stopą w pół drogi w dół maty, odstaw lewą stopę na jej zewnętrzną krawędź i spróbuj tutaj prawą stopą zrobić hop na zewnętrzną stronę lewej nogi. Prawa stopa jest mm, tylko na szczycie stopy, na palcach i nasadach palców od prawej stopy. I tu napnij pośladki, podnieś miednicę, podnieś klatkę do góry. Wyciągnij się. Używaj lewej łopatki jako dźwigni, to ona cię podnosi, nie zapadaj się w lewym barku. I zejdźmy w dół do bocznej deski, jeszcze nie do deski, do planka. I spróbujmy prawą stopę odstawić na przód maty. Może nie używasz do tego prawej dłoni, może dasz radę samą pracą brzucha odstawić prawą stopę hop, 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 powoli, powoli na przód maty. Jeśli nie, to użyj dłoni, żeby sobie w tym pomóc. Lewe kolano na macie, wyprostuj prawą nogę. I w kontrze do wygięcia do tyłu, do pozycji dzikości, zróbmy skłon do prawej nogi. Nie musi być idealny. Możesz nawet ugiąć prawe kolano tyle, ile musisz. Nie musi być idealny, żeby czuć już to rozciąganie na tyle prawej nogi. Dodatkowo puść głowę luźno.
I ugnij prawe kolano, przełóż prawe kolano za prawy nadgarstek. Usiądź sobie, lewa noga szeroko, prawa pięta przy pachwinach. Skręć klatkę na prawą stronę, lewa dłoń na prawe udo, prawa ręka do sufitu i przechylamy się tutaj na lewą stronę. Oddychaj. Nie przestawaj wykonywać tego gestu patrzenia w siebie, jak się czujesz w ciele, jak twój umysł odzwierciedla to, co czujesz w ciele. I wróćmy do góry, przejdźmy sobie przez winiasę. Skręćmy się na prawą stro- stronę, odstawiając prawą stopę hop do tyłu. Wydech chaturanga w twoim stylu, możesz zawsze obniżyć kolana do dołu. Wdech, otwórz klatkę, ciągnij klatkę do przodu i do góry. Wydech do psa z głową w dół, od razu zmiana stron. Lewa noga do góry, trójnogi pies, wdech. Wydech, lewa stopa do przodu, między dłonie. Podnieś się na wdechu do wysokiego wypadu. Wydech, prawa ręka do przodu, lewa ręka do tyłu, skręć się. Lewa dłoń na prawy pośladek, poczuj jego jędrność, prawa ręka nad głowę. Oddychaj. Tak jakbyśmy mogli oddechem wyotwierać się jeszcze mocniej. I przełóżmy prawą dłoń na matę, skręcając się na lewą stronę. Opcja A, zostań tu i przeczekaj. Nie wszyscy lubią wygięcie do tyłu, takie jak pozycja dzikości. Opcja dwa, idziemy do pozycji dzikości. Lewa stopa w pół drogi w dół maty. Odstawiamy lewą stopę hop za prawą, zostając na przodzie stopy. Napinamy pośladki, podnosimy miednicę, podnosimy klatkę. Oddychamy. Prawa łopatka nas podnosi. Palce od prawej dłoni aktywne. Wydłużona kość ogonowa. I powoli poprzez boczną deskę. Jeszcze nie opadamy. Trochę jeszcze siły w brzuchu, żeby odstawić lewą stopę na przód maty. Nie jest to łatwe, ale z czasem będzie dużo, dużo, dużo łatwiej. Prawe kolano na matę. I wydłużmy lewą nogę, czyli biodra przechylamy do tyłu. Kto potrzebuje, to może nawet przewiercić lewą stopą do przodu.
I zejdźmy do skłonu do lewej nogi, niezależnie czy jest idealnie prosta, czy lekko ugięta. I tak poczujesz to rozciąganie, myśl po prostu, że odciągasz lewe biodro daleko od lewej pięty. Ugnij lewe kolano, przełóż lewe kolano za lewy nadgarstek. Usiądź sobie. Lewe kolano ugięte, prawa noga wydłużona, prawa dłoń na lewe udo, skręć klatkę na lewą stronę, lewa ręka w górę, wdech. Wydech, przechyl się na prawą stronę. I ostatni raz dla ciepełka przejdźmy przez winiasę między sekwencjami. Wdech, wysoka deska. Wydech, chaturanga. Wdech, klatka do góry i do przodu. Wydech, pies głową w dół, Adho Mukha Svanasana. Zauważ oddech. Zauważ, że jesteś tu dzisiaj, tu i teraz na macie. I odstawmy kolana na matę. Przejdźmy do siedzenia. Połączmy wewnętrzne podeszwy stóp razem, odstawiając stopy trochę do przodu, żeby zrobił nam się taki kształt diamentu. Dłonie maszerują do kostek. Wdech, wydłuż się poprzez plecy, znajdź lekkie pochylenie z miednicy do przodu i na wydechu puść głowę luźno. Ja jestem ogromną fanką do bodźcowania się sensorycznie, więc zawsze jak mam taki moment rozciągania, to dołączam sobie automasaż. Jeżeli też masz tak jak ja, to nie ma przeciwwskazań. Im więcej się doładujemy sensorycznie, tym lepiej dla naszej motoryki, czyli tego, jak się poruszamy na macie. I powoli podnieśmy się. Kto może sobie pozwolić, to wyciąga się do siavasany. Nawet jeżeli to by była tylko minutka, to nadal jest warto. Odpoczynek w świecie jogi to ogromny potencjał na urośnięcie w praktyce.
Paradoksalnie w jodze wzrastamy przez odpoczynek, a nie przez taką ciężką pracę tylko. Wydech, odpuść sobie napięcia i naprawdę powiedz sobie w swojej głowie: pozwalam sobie na ten odpoczynek. Bez skrupułów pozwalam sobie, żeby przez chwilę nie robić nic. Zostańcie sobie jeszcze na moment w tym ukojeniu końcowym, a ja widzę się z Wami jutro albo kiedykolwiek, kiedy będziecie mogli się znowu połączyć. Do zobaczenia.